Ochotę na hamburgera, koniecznie obejrzyj ten film.
Mięso na diecie ketogenicznej jest wręcz niezbędne, ale kiedyś was wzięło przypadkiem, żeby kupić chociażby hamburgery gotowe, no to takie proste wziąć z półeczki sobie i przychrupać, oczywiście bez tych bułeczek. A mam dla was film, który mam nadzieję, że przekona was do tego, że to jest zły pomysł.
Kiedy z produkcji może nawet odebrać ci apetyt. Najpierw pracownicy wkładają kupione mrożone mielone mięso do maszynki. Dodają też pewną ilość tłuszczu, aby mielone mięso było bardziej delikatne, co sprawia, że smakuje jak świeże mięso.
Następnie
Wsypują wcześniej przygotowane składniki i mielone mięso do miksera wraz z czerwonym high-tech sosem i bułką tartą.
i mieszają je równomiernie
Przygotowane nadzienie mięsne jest następnie wysyłane do kolejnego warsztatu, gdzie jest wlewane do ogromnego pojemnika i prasowane.
na równe porcje. Następnie są przesyłane przez taśmociąg do wysokotemperaturowej komory parowej, aby wysuszyć wilgoć. W tym momencie zauważysz, że pierwotnie miękkie kotlety natychmiast stają się twarde, co sprawia, że są znacznie bardziej apetyczne.
You'll notice that the original
Następnie pracownicy będą je obsmażać na mocnym ogniu, aby uzyskać bogatszy, przypalony smak.
charred flavor.
Następnie hamburgery są pakowane z sosem sałatkowym i plastrami szynki na bułce, kompletując twojego ulubionego high-tech burgera.
Kochane, kochane mamuśki, tatuśkowie, jeśli wasze dzieciaki wciągają coś takiego, koniecznie pokażcie im ten film, przekażcie go dalej znajomym, sąsiadom. Niech sobie zasmakują dobrego hambusa.